Siema, zobacz, wejdź na streama. Siema, jestem Kozi0ł. Dobra, chyba git jest, chyba tak. Okej, okay, dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest. Dawid Jasper. Włączamy. Dawid Jasper. Nie Dawid Kwiatkowski. Dawid Jasper, hit polskiego internetu po prostu, nie? Dobra. Okej, okej, to co robimy? Tutaj oglądamy.
Podjarał.
Podniecił.
<laughs> Jak rączki zaciera, jak rączki zaciera.
Rączki zaciera.
Czekaj.
Wejdź na streama, wejdź.
Ale dobra.
Cypek, a gagri gagri zrobisz?
Dobra, Dawid. Dawid, zrób mi gadi gadi. Zrób mi
Cypek.
A to mikroskanera.
gadi gadi. Nie, nie jest mikroskanera.
Słychać mnie? Słychać? Chyba słychać.
Ty Cypek zrobisz gagri gagri?
<laughs>
Ale on... on nie, bo ja lubię jak on to robi tak gadi.
Mikrocypek zrobi gagry gagry.
A jak on zrobi, to ty też zrobisz?
Hmm?
To Dawid, zrób gagri gagri.
Już robię, czekaj.
No.
O, patrz, patrz Cypek Discord.
Słychać mnie? Siema, siema.
Czekaj, bo ja nie widzę, czekaj.
Czekaj, pan kamerka, pan kamerka działa kamerka?
Słychać?
No, no, no.
Widzę, widzę, działa.
Działa, działa.
Gagry, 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 gagry.
Ale odpalił maszynę.
Ma włosy mikrocypek czerwone?
A słychać mnie?
Nie,
To
Mnie też słychać?
nie, nie
różowy jest.
To jest rudy.
pasują ci, stary.
No to weź zobacz.
Jak nie pasuje? Mam czerwone włosy, byłem fryzjera,
Udostępniaj,
Ale nie pasują
tłuszczyła mi
udostępniaj, każdemu udostępniaj.
ci. Nie pas...
Do koszulki mu przecież pasują.
Udostępniaj.
Czekaj sobie.
No tak, dawaj mikrocypek, gramy teza.
A to twoje naturalne? To twoje naturalne? Takie ci wyrosły, Dawid?
Nie, dzisiaj byłem u fryzjera i farbowała mi włosy za...
Dobra, zobaczymy, dobra, dawaj.
Jak gramy, to nic nie mówimy, dobra?
No, cicho, cicho, cicho.
Rozgrzewkę macie.
To jest rozgrzewka tylko.
To jest roz...
Dawid daje fory.
Rozkręcam, się dopiero rozkręcam.
To jest dopiero rozgrywka.
Ale broni nie mogę kupować, to jest grane, broni nie mam.
Nie wytrzymam, co Dawid robi po prostu. Dawid to jest po prostu... No to jest dopiero rozgrzewka. On już tutaj wie, co się będzie działo. On już wie, on już to wie, nie? Oglądasz ten stream?
Ej, nie fair, bo ma kałacha, ja broni nie mam.
Udostępniasz? To więcej, wszystkim.
To nie fair.
To jest, ro- to jest rozgrzewka.
Wszystkim.
Rozgrzewka, nie płacz.
<laughs> O, siema, siema. Siema, ludzie.
Weźmy komedę na włączenie rozgrzewki, daj.
<laughs>
Mikrocypek, kici kici.
Masz kałacha, masz kałacha.
Nie wytrzymał. Ten Dawid co powiedział. Mikrocypek, kici kici. <laughs> Nie wytrzymam, jakie to jest odklejone. On jest tak odklejony, że po prostu...
Dawid.
<laughs> Nie wytrzymam, jak patrzę na jego minę, na tego... Na tego Dawida, że po prostu, kurde, to nie dowierzam. A jeszcze ten z psem. A jeszcze ten z psem, chłopie, kurde, no nie. <laughs>
Jedynkę.
Ja.
O, ale mnie rozwalił. <laughs> Dobra, to tylko taka zabawa dla nich.
Ale nie mogę zmieniać.
Chodź na noże, chodź na noże, chojraku.
Dawajcie na noże.
Dawajcie na noże.
Hup.
Dawajcie na gołe pięści.
No może być lepszy, kurwa, nie?
Na, nożownik Fabianicki.
Ej, nie ma tak, na noże miał być! Nie fair!
Dobra, to rozgrzewka, Dawid, nie bulwersuj się.
Bić nóż prosto w gardło. Byś tak śmiał.
Dobra, jak się rozgrzewka skończy, to wszyscy cicho.
Tak jest cicho.
Kurwa, długo cię będzie się rozgrzewka.
Jakby miał nóż,
Cypek, łatwy meczyk ci się szykuje. Łatwy, łatwy.
Mhm.
to bym ci wsadził prosto kurwa w gardło.
Nie wytrzy...
No sorry,
Nie wytrzymam, jak Cypek wygra, to ja po prostu, no nie dowierzam, co się tu stanie, nie, to po prostu... Gdzie taka beka jak Cypek to wygra, że po prostu nie dowierzam w to, nie?
Dawid, ale ja Cypkowi kibicuję.
Pamiętajcie, że przegrany wpłaca sto złotych na wybrany przez, wygra przez wygranego cel.
No.
No,
Wybrany cel, to ja wybieram już cel. Stream Kozi0ł na GoPro, pozdrawiam was bardzo serdecznie. To jest najlepszy cel na świecie. Okej, dobra. Mm.
no a...
Dobra, przełączę coś, bo... A wiecie, że ten Franio i ten to z Jasperem byli? Eee, ten, na tym? Jak to się nazywa? Na streamie? Co?
Nic.
No dobra, włączamy.
Witam, witam! Jadymy do Dawida, do Pabianic, godzina dwadzieścia pokazuje, nie?
Wow!
E, to będzie, tak, kupon.
Ej! Mam do was propozycję, widzowie. Jeśli e, wbijemy dziesięć koła subów, to jedziemy do Dawida, do Jaspera, do Pabianic. Do Pabianic czy jakoś tak. Jedziemy normalnie do Pabianic, do Dawida Jaspera, nie? Weź coś napisz na tym. Na czacie. Dobra, lecimy.
Dwa razy cappuccino, cheeseburger i nuggetsy i cola zero, red chicken i cola zero. Ty, mało kurde zamówiłem. Jak można jeść McDonalda na śniadanie, grubasy pierdolone? A
Bez kitu, jak można jeść McDonalda na śniadanie grubasy?
co to co jest za różnica to? Co to jest za różnica? Wrap jak wrap.
Obiec.
Ja dlatego zamówiłem dietetycznie wrapa. Kurczak, warzywa z błonnikiem.
<laughs> O chłopie! O chłopie, ty nie wiesz, co się tutaj stało. Chłop rozwalił.
Ty, to twoje super kombo kurwa jeszcze.
Cztery napoje?
Pierwsza ciekawostka o McDonaldzie. Kiedyś baba się udławiła. No nie gadaj, że kebaba będziemy jedli badyjca jakiegoś. Dawid! Co ty, Dawid?
Z kolą nie bym zapłacił, z kolą.
Z kolą?
Z kolą. Kola.
Kola.
Tak.
Pepsi.
Tak, nie bym zapłacił.
No i wiedziałem po prostu. Weźcie napiszcie, yy, weźcie napiszcie coś na czacie, czy mnie słychać. Dobra, weźcie napiszcie na czacie, czy mnie słychać. Okej? I udostępniajcie, udostępniajcie, nie? Okej? Okej, no to... No to słychać mnie? Napiszcie. Czy mnie słychać?
szesnaście, siedem, dwadzieścia trzy.
Będziesz tak? To się przyjdę, to przyjdę.
Dobra, chodź Dawid tam. Tak szczerze to nie przychodź. Dobra?
Nie wytrzymam, zamówili kebaba po prostu, zamówili kebaba i powiedzieli, że, żeby nie przyszedł. <laughs> Nie wytrzymam.
Ty.
Co?
Kebabem to jesteś ty.
Czemu ty kebab? Dobra, lecimy dalej.
A umiesz gotować?
Umiem.
Umiesz gotować?
No niemożliwe, że spaghetti.
Dobra, jeszcze raz powtarzam, dziesięć koła subów na moim kanale i, i jedziemy do Dawida Jaspera.
I robimy z nim streama, nie?
Nie, spaghetti.
Spaghetti umiem.
To jak się robi spaghetti?
Pierwsze, bierzesz mięso, mięso, przyprawiasz mięso.
No.
Ciekawe z czego to mięso.
Dobrze.
Później wkładasz kluski do, do garka z wodą, trochę soli, trochę soli do tego garka.
No. No. No.
Dodajesz sos słodko-kwaśny, mieszasz to razem wszystko z tym sosem.
Aha. No.
Jak ci się mięso przy, przypróży tym na patelni, to nakładasz, nakładasz kluski, a później mięso.
A makaron to jest jaka kuchnia?
Włoska.
O dobrze. Kur... A to co, co się zdziwiony?
Makaron to włoska, a nie francuska? Ty weź się piszcie, tak? Francuska czy włoska? Ty, bo już sam się coś pochrzeniło, piszcie w, w tym. Bo się ten... No to, to francuska czy jaka? Czy włoska? Ty, bo ja nie wiem. Czekaj. Nie no, dobrze, francuska. Nie no, nie wiem, ty. Ej, francuska czy włoska? Makarony to. Makaron?
Krypto?
Co?
Krypto?
Dobra, z tobą to się nie da, chłopie, dogadać, dobra.
Dawid wie. Za, za to, że, do, że ze mną dzisiaj zrobiłeś streama, wujek Franek ci kupi mikrofon, jaki będziesz chciał. I jeszcze będzie ci pieniądze ci dam jeszcze.
Jeszcze dam ci dołęgówkę miłości.
Dobra, już, już. Tylko Dawid, z kulturą trzeba tutaj przebywać. Dawaj.
Wiem, wiem, wiem.
Ale Dawid, ty naprawdę
Wiem, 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 wiem. Dawid z kulturą, nie, po prostu.
Kurwa, ile kurzu.
O, jedna osoba tylko na transmisji. Lipa. Trzeba będzie wyjść.
podejmij decyzję.
Ale bo... Coś ciekawszego trzeba włączyć.
Wiesz, że wczoraj czyściłem wnętrze? Ale no ja nic nie robię!
Chodź tu. <laughs>
Tylko dużo kurzu jest.
Mm, no to tak, co tam włączamy? Eee... O! Mega wą...
Na starcie firmy pomoże Ci
Włączamy Mega Węża dziewięć, wariaty. Udostępniajcie, udostępniajcie.
księgowy na wideo
I, i wesprzyjcie mnie na Tipply. Jakbyście mogli, wesprzyjcie mnie na Tipply.
No co, ja nic nie robię?
Czekaj. Zapejsy ci kurwa złapię.
No, no debilu, no.
i bonus na łatwiejszy pierwszy rok.
Czas na wyzwanie Activia. Komfort trawienia lub zwrot pieniędzy. Więcej na activia kropka p l.
Activia kropka p l.
Łeb rozjebany.
Co się stało tutaj?
Łeb rozjebany. Łeb rozjebany.
Wejdź na streama.
Dzisiaj tak rozmawiamy, nie wiem, to babcia czy mama, czy...
Ja chcę sobie patrz, no ma.
No babcia.
No weź, ale nie walisz.
O, mamy na imię. Na tematy biblijne, nad postacią na przykład.
No patrz, no chłopie.
My wierzymy tylko w Megawęża dziewięć.
Tak?
Weź.
To jest mój, mój Bóg po prostu, Megawąż dziewięć.
Dobra, chłop ma gówno w dupie.
Krol Twardosz.
I czy, czym się wyróżnia wśród y, bóstw?
Patrz.
On istnieje.
On istnieje.
Istnieje.
Tak, dokładnie.
A coś więcej jakby pan mógł powiedzieć na ten temat?
To jest zamknięta bardzo sprawa, ale mogę coś tam uchylić.
Co? Co?
On jest najpotężniejszą istotą na świecie i najinteligentniejszą.
Dobra, chyba kończymy streama, nikogo nie ma. No nie?
Kończymy? Tak? Czemu? Na pewno?
No ta.
Chyba że wyś...
Nikogo?
No, kończymy.
A ktoś był?
Kogo nie ma.
Dlaczego mówiłeś sam do siebie ciągle? Jak nie było widzów, mówiłeś, no ja wiem, to jest takie, o. O.
Nie, no, ktoś tam wtedy był, ale... No.